Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zmienić dzwonek w aplikacji WhatsApp. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić dzwonek połączeń w aplikacji WhatsApp, uruchamiamy przede wszystkim tą aplikację w telefonie. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My klikamy w zakładkę Ustawienia. Następnie pojawi nam się kolejna lista zakładek. Teraz musimy kliknąć w zakładkę Powiadomienia. Następnie przesuwamy tą listę nieco niżej i tutaj będziemy mieć połączenia, no i zakładkę poniżej dzwonek. Klikamy w tą zakładkę. Następnie tutaj mamy komunikat wybierz czynność. Wybieramy tutaj ikonę wybierz dźwięk, pierwszą z lewej. I dzięki temu przeszliśmy do naszych dźwięków w telefonie. Tutaj mamy również zakładkę muzyka i jeżeli macie jakieś utwory muzyczne w pamięci telefonu, to po prostu możecie wybrać je jako dźwięk dzwonka w aplikacji WhatsApp. Natomiast jeżeli chcecie pozostać przy dźwiękach, klikamy ponownie w zakładkę dźwięki i tutaj pojawi Wam się lista wszystkich dźwięków, które macie w swoim telefonie. Teraz po prostu musicie wybrać dany dźwięk, klikając po prawej stronie właśnie takiego tutaj checkboxa. W tym momencie trwa odtwarzanie tego dźwięku. Jeżeli decydujecie się właśnie na ten dźwięk, klikamy w prawym górnym rogu właśnie zatwierdzenie i ten dźwięk został już zmieniony. Teraz jak tutaj spojrzymy nieco niżej właśnie na dzwonek, to poniżej mamy właśnie nazwę dzwonka, który właśnie przed chwilą ustawiliśmy. Więc w ten sposób zmieniamy dźwięk dzwonka w połączeniach w aplikacji WhatsApp. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!